Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Na jutrzejsze lekcjo Kościół daje nam fragment z Ewangelii według świętego Jana, rozdział szósty, wersety od pięćdziesiątego drugiego do pięćdziesiątego dziewiątego. Prośmy Ducha Świętego o to, aby dał nam łaskę wejść w głębie przesłania tego słowa, które zmartwychwstały Chrystus kieruje prosto do naszych serc. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Posłuchajmy słów Ewangelii. Sprzeczali się więc między sobą Żydzi, mówiąc, jak on może dać nam swoje ciało do jedzenia? Rzekł do nich Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeżeli nie będziecie jedli ciała Syna Człowieczego, ani pili krwi Jego, nie będziecie mieli życia w sobie. Kto spożywa moje ciało i pije moją krew, ma życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. Kto spożywa moje ciało i krew moją pije, trwa we mnie, a ja w nim. Jak mnie posłał żyjący Ojciec, a ja żyję przez Ojca, taki ten, kto mnie spożywa, będzie żył przeze mnie. To jest chleb, który z nieba zstąpił. Nie jest on taki jak ten, który jedli wasi przodkowie, a poumierali. Kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. To powiedział, nauczając w synagodze w Kafarnaum. Fragment Ewangelii, który będzie inspirował nasze lekcjo, naszą modlitwę Słowem Bożym, <clears throat> bardzo często jest nazywany przez specjalistów, przez biblistów mową eucharystyczną, którą, jak usłyszeliśmy, Jezus wypowiedział w Kafarnaum. Jest to jednak typowo Janowa mowa, dlatego że jest przeplatana dialogiem Jezusa z ludźmi, którzy, którzy są Jego słuchaczami, którzy są słuchaczami tych mów. A grupa ludzi, która tym razem Jezusowi zadaje pytanie, jest o tyle szczególna, że właśnie ci ludzie byli uczestnikami wielkiego cudu, cudu rozmnożenia chleba.
A zatem początek tej mowy Jezusowej jest związany z jakimś zachwytem, z jakimś zdumieniem ludzi, właśnie z tego powodu, że tak jak Jezus mówi, jedli chleb do sytości, ale słowo po słowie, zdanie po zdaniu, idąc od skojarzenia ku kolejnemu skojarzeniu, Jezus prowadzi swoich słuchaczy ku prawdzie, która wydaje się być szokująca, nawet oburzająca. A moglibyśmy powiedzieć jeszcze mocniej, że jest to prawda, która brzmi jak skandal. Niezwykłe jest to, jak Jezus prowadzi ku tej prawdzie swoich słuchaczy, bo pod względem treści moglibyśmy powiedzieć, że czyni jakąś spiralę wokół tego tematu, który chce ostatecznie objawić swoim słuchaczom. I tak rozpoczyna swoją mowę od dosłownie rozumianego chleba. Od tego chleba, który nasycił głód tysięcy. Ale wychodząc od tego chleba, będzie nawiązywał do chleba niebiańskiego, do tego chleba, który, tak jak wspomną o tym słuchacze Jezusa, kojarzy im się z manną, z tym chlebem, który był chlebem pielgrzymów, chlebem tych, którzy wyszli z niewoli i, i idąc za Bogiem, byli karmieni manną po to, żeby dotrzeć do ziemi obiecanej. I od tej manny znów Jezus idzie ku tej prawdzie, że to Jego ciało, Jego krew jest tym pokarmem, który daje życie i to życie Boże. Okazuje się, że kiedy to nauczanie dociera do uszu słuchaczy Jezusa, to oni rozumieją je dosłownie. Moglibyśmy powiedzieć, że popadli w pewnego rodzaju herezję dosłowności. Wydaje mi się, że w jakiś sposób nie mogą, nie potrafią uruchomić jednego z najbardziej ludzkich zmysłów, jakie tylko człowiek może posiadać. To znaczy zmysłu tworzenia i odczytywania metafor. Takiego zmysłu, który od tego, co dosłowne, prowadzi do tego, co duchowe, do tego, co Boże. I dlatego ta herezja dosłowności sprawia, że słuchacze Jezusa są oburzeni, bo wydaje im się, że Jezus chce im dać swoje ciało i swoją krew do jedzenia i do picia, co kojarzy im się z tym, co zakazane. Może kojarzy im się z kanibalizmem, może kojarzy im się z tym prawem starotestamentalnym, które absolutnie zakazywało spożywania krwi.
Tymczasem Jezus, wytrącając swoich słuchaczy z tej dosłowności, prowadzi ich ku tej prawdzie, że konsekrowany chleb, że konsekrowane wino, te eucharystyczne postacie, do których spożywania i my jesteśmy zaproszeni, są prawdziwym ciałem i prawdziwą krwią Chrystusa, ale wprowadzają nas w doświadczenie życia Bożego. Spożywając te najświętsze postacie, mamy taką sposobność, żeby przyjmować życie Boże, żeby jakby wchłaniać w siebie życie Boże, absorbować życie samego Boga, jakby nasycać się nim. Właśnie do tego prowadzi nauczanie Jezusa. I wydawać by się mogło, że Pan Jezus nie pomaga nam w takim rozumieniu Jego słów, bo co prawda Biblia Tysiąclecia łagodzi brzmienie niektórych określeń używanych przez Jezusa, ale dosłownie tam, gdzie mamy do czynienia z przetłumaczeniem, z polskim tłumaczeniem w postaci słowa spożywać, w tekście oryginalnym mamy słowo gryźć. Tam, gdzie Biblia Tysiąclecia mówi ciało, tam tekst grecki mówi mięso. Jednak dla nas, którzy jesteśmy uczniami Chrystusa, jeśli te słowa brzmią skandalem, to jedynie skandalem męki i śmierci Jezusa, co podkreśla ofiarniczy charakter Eucharystii. Równie ważny, równie niezwykły, jak ten fakt, że Eucharystia jest również ucztą. A zatem całe nauczanie Jezusa zmierza do tego, abyśmy się karmili Jego ciałem, abyśmy się poili Jego krwią, bo tylko w ten sposób możemy nasycić swój głód życia Bożego. Możemy mieć udział w życiu Trójcy Przenajświętszej. Możemy nasycać się życiem duchowym.